Witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Niestety złe wieści, Buff się faktycznie wyłączył po tym, jak zablokowali skrzynki, zablokowali teraz po prostu Europę, Amerykę i wszędzie, gdzie jest po prostu mainland China. Generalnie jak chcemy sobie ustawić sklep na online, no to wyskakuje nam takie coś. You must accept one of Alipay and WeChat Payment. I niestety nie ma opcji, żeby to zrobić. Te KYC, które na niektórych stronach tak musimy zrobić, czyli potwierdzenie dowodu osobistego, banku i tak dalej, tożsamości ogólnie. Nie możemy tego zrobić po prostu, jeśli jesteśmy mainland China właśnie, mieszkańcami Chin. Niestety druga opcja, która jest nie dla właśnie Chińczyków, nie działa po prostu zwyczajnie w świecie, więc jest całkowicie zablokowany handel. Teoretycznie ja wyzerowałem sobie balans na Buffie wcześniej. Nie wiem, czy dalej da się, mając balans, coś kupić, ale według tej informacji yes, for non-Chinese user with current buff balance from previous sales on buff, will they be able to make purchase without meeting the requirements listed above or the requirements apply for both purchase and sales? The existing balance still can be used to buy items without the above requirement. Czyli nadal możemy kupić generalnie sobie za rzeczy, które mamy na buffie, prawda? Czy odczuł to jakoś RMB? No jeszcze nie. Jeszcze nie. Nawet do złotówki czy coś. Czy odczuło to FloatDB? Tak, powiem tak, o, bardzo się zmniejszyła sprzedaż i niektórzy ludzie wystawiali rzeczy za minus 40%. Dajmy na to tutaj taki przykładzik. Chyba jakiś panic sell był. Czekajcie, tutaj mamy na sprzedane, tutaj chcę na kupione, co nie? Tutaj jeszcze gościu zaakceptował, jeszcze nie wysłał 26%, to jest normalne, ale tutaj już mamy 27%, to całkiem sporo, ale tutaj jest absolutny rekordzista. 34% gościu taniej sprzedał, nie? Nic się takiego nie działa, 13, 10, coś tam, coś tam, coś tam. Jak widzicie, boom! Nagle 34%. Totalnie, totalny odpał. Niektórzy ludzie po prostu strasznie się przestraszyli. Nie, nie dziwota, no i co? Nie ma buffa, mamy problemy, no i trzeba szukać innych alternatyw, co oczywiście, no, mamy sobie Steamka, prawda? Zawsze możemy sobie coś na Steamku w końcu. Ja pewnie się zainteresuję Steamem, no bo zmniejszyły mi się opcje po prostu, więc chyba to jest dobra opcja. To było na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Napiszcie w komentarzu, co wy zamierzacie robić. Pa, pa.